Magia jest wszędzie wokół nas. Wystarczy się tylko rozejrzeć. W komputerze, na codziennym spacerze, a już na pewno jest w tym komiksie Księga Magii. Większość komiksów, które opisuję na tym kanale, jest dość prosta do omówienia. Mają konkretną fabułę, główne postacie, zawiązanie wątku i jakieś zakończenie, bądź jego brak, jeżeli na przykład komiks będzie się ciągnął przez kolejne tomy. W przypadku Księgi Magii sprawa nie jest aż tak prosta, bowiem fabułę tego komiksu mogłabym Wam streścić dosłownie w jednym zdaniu. Czwórka facetów w prochowcach spotyka chłopca imieniem Timothy Hunter i zabiera go na bardzo długą wycieczkę przez przestrzeń, czas, światy, rzeczywistość, aby na końcu zadać mu jedno ważne pytanie. W tym miejscu mogłabym dodać maksymalnie dwa zdania, zamknąć komiks i zakończyć recenzję, ale sprawa nigdy nie jest tak prosta, jeżeli my mówimy o komiksie bazującym na twórczości Neila Gaimana, bowiem Neil Gaiman jako pisarz znany jest z tego, że uwielbia mieszać i robi to bardzo umiejętnie. Miesza fantastykę, popkulturę, literaturę klasyczną, operę, wszystko co tylko może znaleźć, tak aby stworzyć zupełnie nowe danie literackie. Ja osobiście bardzo lubię te krótsze formy Neila Gaimana, takie jak Gwiezdny Pył czy Koralina, ze względu na to, że mają one dla mnie tą niesamowitą magię, która jest zamknięta dosłownie w kilkudziesięciu stronach. Niemniej jednak Neil Gaiman jako prawdziwy człowiek renesansu nigdy nie ograniczał się tylko i wyłącznie do pisania. Jak tylko miał okazję, sięgał po inne formy wyrazu, takie właśnie jak komiks, czy choćby nawet gry komputerowe, bowiem nie wiem czy wiecie, ale Neil Gaiman stworzył własną grę komputerową pod tytułem Wayward Manor, ale dzisiaj nie będziemy zajmować się grami komputerowymi, a komiksami, właśnie Księgą Magii od Egmontu. Egmont już kiedyś wydał Księgę Magii po polsku, ale było to w serii, która nazywała się Obrazy Grozy i w sumie do dzisiaj nie rozumiem, dlaczego do końca taka była decyzja, ze względu na to, że groza to na pewno nie jest. Fantastyka, mistycyzm, science fiction, ale na pewno nie horror i na pewno nie groza. Jeśli jednak, tak jak ja, przegapiliście to pierwsze wydanie, to w 2021 jest to wersja wznowiona i ona mi się w sumie wydaniowo bardziej podoba, ponieważ nie ma tutaj żadnej ramki, tak jak była właśnie w tej wersji z obrazów grozy, tylko jest cała grafika wypełniająca naszą okładkę. Komiks ten oryginalnie został zaplanowany jako dzieło czwórki artystów. Każdy rozdział tego komiksu jest stworzony bowiem przez innego rysownika komiksowego, artystę, i widać to bardzo mocno, kiedy przeskakujemy z rozdziału na rozdział. Dodatkowo podkreślone jest to przez fakt, że Timothy'emu, czyli naszemu głównemu bohaterowi, chłopcu na deskorolce i w okularach z sową imieniem Jojo, towarzyszy zupełnie inny przewodnik w każdym rozdziale. Nasza komiksowa płaszczowa brygada składa się m.in. z Johna Constantine, Mr. E, Doktora Okulta i Phantom Strangera, którzy po kolei zabierają Timothy'ego na podróż przez świat magii. Ponieważ nasz młody bohater, zapytany o to, czy wierzy w magię, oświadcza, że nie za bardzo.
Myśli, że jest to coś w stylu świętego Mikołaja, czyli kiedy jesteśmy bardzo młodzi, wierzymy w to, że istnieje magia, chcemy w to wierzyć, a potem kiedy dorastamy, uświadamiamy sobie, że tak naprawdę jest to historyjka dla dzieci. Aby przekonać naszego młodego bohatera, że magia istnieje w rzeczywistości, każdy z członków naszej płaszczowej brygady zabiera go w inne miejsce. Trochę jak te duchy z opowieści wigilijnej, bowiem pojawia się tu też motyw przyszłości, teraźniejszości i przyszłości. Każdy z tych rozdziałów jest stworzony przez osobnego artystę i pierwszy rozdział pod tytułem Niewidzialny Labirynt jest stworzony przez Johna Boltona. Jest to rysownik, który specjalizuje się bardziej w klimatach horrorowych i być może stąd ta pierwotna kategoryzacja Egmontu do obrazów grozy, ale akurat w tym przypadku nie mamy horroru, chyba że po prostu nie lubicie tego stylu rysowania, to wtedy może to być swego rodzaju horror dla Was oglądanie tego pierwszego rozdziału. Bo potem trochę się zmienia. Cały ten pierwszy rozdział stworzony przez Johna Boltona wygląda, jakby wszystkie rysunki zostały przepuszczone przez bardzo mocne i intensywne ziarno. Ale nie tylko, bowiem w tym pierwszym rozdziale znajdziecie m.in. strony takie jak te, które zupełnie nie przypominają stron komiksu, ale z drugiej strony, przynajmniej według mnie, bardzo dobrze wpisują się w twórczość Neila Gaimana, która nie jest aż tak bardzo konkretna i często nawiązuje do tak dużej ilości rzeczy i opisuje wiele rzeczy w bardzo niestandardowy sposób, więc przełożenie tego na taki zwyczajny komiks byłoby dość krzywdzące dla autora. Rozdział drugi pod tytułem Świat cieni, który został stworzony przez Scotta Hamptona, jest już zdecydowanie innym podejściem do tematu. Mamy tutaj podejście artystyczne zdecydowanie bardziej akwarelowe, często nie ma krawędzi, często one się rozlewają na pozostałe postacie. Widać w tym rozdziale też zdecydowanie bardziej subtelny dobór kolorów. Zaczynamy od takich bardzo delikatnych barw, nie ma różowych, trochę takich pudrowych, tak jak na początku, a potem przechodzimy do zdecydowanie mroczniejszych odcieni, im bardziej mroczne staje się fabuła. Trzeci rozdział, który nosi tytuł Kraina Letniego Zmierzchu i została stworzona przez Charlesa Vessa, jest to całkowicie inne podejście do tego komiksu, chyba najbardziej linearne i najbardziej komiksowe z tych wszystkich czterech dostępnych. Tym razem nasz bohater Timothy trafia do krainy wróżek i mamy tu zdecydowanie lżejsze kolory, bardziej takie figlarne podejście do rysunku, zdecydowanie bardziej komiksowe, momentami troszkę żartobliwe, ale im dalej w las, dosłownie im dalej w las, tym rzeczy stają się mroczniejsze po raz kolejny. Z kolei ostatni rozdział, czyli Droga donikąd, stworzona przez Paula Johnsona, to już kompletny odjazd.
Na początku jest dość niewinnie, małe kadry, klasyczny komiks, a potem artysta zaczyna coraz bardziej szaleć. Kadry się rozjeżdżają, wszystkie krawędzie znikają, a to wszystko po to, aby potem zaprezentować nam ilustracje na całe dwie strony, które są całkowitym szaleństwem graficznym. Po tej czteroczęściowej podróży Timothy staje przed bardzo ważnym pytaniem, na które przyjdzie mu odpowiedzieć, a jego odpowiedź jest niezwykle istotna ze względu na to, że nasz główny bohater, czyli Timothy Hunter, ma szansę zostać najpotężniejszym magiem we wszechświecie. Jaka to będzie odpowiedź? Nie zdradzę Wam, musicie przeczytać w komiksie, ale powiem Wam jedno, nie jest to pozycja dla każdego. Przede wszystkim dlatego, że jest to komiks, który posiada tak ogromną ilość nawiązań, sugestii, połączeń z inną literaturą, zarówno klasyczną, jak i tą bardziej popularną, że bardzo wielu osobom sprawi problem wyłapanie wszystkich tych szczególików, szczegółów i niuansów, które się pojawiają w trakcie lektury. Nawet ja nie byłam tego w stanie zrobić i podejrzewam, że kiedy wrócę do tego komiksu, ewentualnie za parę lat, będę mieć ten sam problem, ponieważ nie jestem w stanie przeczytać dokładnie tego wszystkiego, co czytał Neil Gaiman w młodości, jak zresztą wspomina tutaj też na wstępie, że stworzył tą opowieść w oparciu o wszystkie te książki, które przeczytał i pochłaniał w bibliotekach w młodości. I to, co jest największą siłą tego komiksu, czyli jego niezwykłe rozbudowanie, jego głębia, jednocześnie zabija go od środka, bowiem osoba, która weźmie ten komiks, będzie musiała się przygotować na poważny wysiłek umysłowy w trakcie czytania. Bowiem wszystko, co tam się pojawia, jest trochę na pograniczu snu i jawy. Czasami pojawiają się zdania kompletnie bez kontekstu, albo mają one kontekst, ale w zupełnie innym miejscu i czasie, bądź literaturze samego Neila Gaimana. I niestety to też często przeszkadza czytelnikowi w cieszeniu się całą tą literaturą. I chociaż wiem, że Timothy Hunter to jest postać, którą z czasem Neil Gaiman także rozbudowywał, to ja osobiście po przeczytaniu nie czuję tej pasji i chęci poznania jego dalszych przygód. Bowiem wszystko to, co mi przedstawiono w Księdze Magii, z jednej strony było niesamowitym przeżyciem i doświadczeniem, zwłaszcza wzrokowym, ale z drugiej strony czułam się, jakbym czytała komiks, który można opisać dosłownie jednym zdaniem, czyli przerost formy nad treścią. Dlatego Księgę Magii polecałabym naprawdę zatwardziałym fanom Neila Gaimana, którzy po prostu biorą wszystko, co jest i czytają wszystko, co jest. Natomiast osoby, które szukają bardziej skondensowanych historii, które byłyby po prostu bardziej strawne i nie zawierały aż tylu nawiązań powodujących u nich ból głowy od samego przeczytania 4 stron, polecałabym troszkę inne komiksy. Mnie natomiast bardzo ciekawi, jakie jest wasze odczucie na temat Księgi Magii. Czy mieliście już okazję czytać? Powiem, ten komiks już kiedyś ukazał się w Polsce, więc być może już zapoznaliście się akurat z tym tytułem. Czy macie podobne odczucia, czy zupełnie inne? Chętnie przeczytam wasze komentarze, natomiast na dzisiaj ja Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało, a jeżeli Wam się podobał ten odcinek, to jak najbardziej zachęcam Was do zalajkowania, do zasubowania, do kliknięcia w dzwoneczek i udostępnienia tego wideo. Niech dzieje się magia internetu i niech ten film idzie w świat. Natomiast na dzisiaj ja jeszcze raz dzięki wielkie za obejrzenie i poświęcenie swojego czasu i do zobaczenia w kolejnym odcinku. A w międzyczasie przeczytajcie sobie coś fajnego. Dzięki raz jeszcze i pa pa. Ze 3 razy Wam podziękowałam, ale już tak mam, nie pamiętam tego zdania wcześniej.